Cześć! Wracamy po dłuższej przerwie. Teraz chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możemy utworzyć klienta API w kodzie Javowym, ale w tej części skupimy się głównie na tym, jak odzwierciedlić request oraz response. Przejdźmy zatem do kodu. Aby móc stworzyć klienta API, będziemy potrzebować jakiegoś API. W tym celu skorzystamy z publicznie dostępnego repozytorium na GitHubie, które właśnie tutaj agreguje w sobie publiczne API dostępne za darmo. Jest ich naprawdę pokaźna liczba, więc jeśli jesteś zainteresowany, możesz sobie tutaj przyjść i popatrzeć, co mamy tutaj zagregowanego. Oczywiście link do tego repozytorium zamieszczę w opisie do tego odcinka. My natomiast skupimy się dzisiaj na takim oto API, które dotyczy newsów o lotach kosmicznych. Jeśli wybierzemy sobie ten link, zostaniemy przeniesieni na taką oto stronę. Nie będziemy się zagłębiać, co tu się tak naprawdę znajduje, czego tam dokładnie to dotyczy. Wejdziemy sobie tylko w dokumentację i ta dokumentacja, jeśli sobie wybierzemy ten link, przeniesie nas tutaj do Swaggera, czyli takiego klienta API w przeglądarce udostępnionego przez dostarczyciela tego API. Jeśli będą tutaj jakieś zagadnienia, które będą Cię interesowały, oczywiście daj znać w komentarzu, wtedy wejdziemy w nie głębiej. Na ten moment wystarczy nam tylko taka wiedza. I w tym Swaggerze, jak widać, są jakieś tam obszary, w których możemy się poruszać. My skupimy się na artykułach, a dokładniej na tym endpoincie udostępnionego w ramach tego obszaru. Jeśli sobie klikniemy w niego, zobaczymy, że to jest taki endpoint do wyszukiwania artykułów właśnie o lotach kosmicznych. Żeby z niego skorzystać, klikamy sobie Try it out i mamy dostępną tutaj liczbę, jakąś tam listę parametrów, z których możemy skorzystać, aby, nie wiem, zawęzić ilość komentarzy, ilość artykułów, czy innych tam rzeczy, po których chcielibyśmy szukać tych artykułów. My natomiast skorzystamy tylko z tego jednego parametru, aby ograniczyć liczbę rezultatów. Powiedzmy, dajmy 15 i klikniemy sobie tutaj Execute. Jak widać, żądanie się wykonało, dostaliśmy dwusetkę i tutaj poniżej dostajemy odpowiedź, tak, w postaci JSON-a. Skopiujmy go sobie i przejdźmy do kolejnego narzędzia. To narzędzie pozwoli nam zamienić tego JSON-a na odpowiadające mu klasy Javowe. W ten sposób my już tego nie będziemy musieli robić i śledzić, co dokładnie znajduje się w tej odpowiedzi. Klikamy sobie Convert i dostajemy przygotowane klasy, z których możemy skorzystać, takie struktury danych. Kopiujemy je i przechodzimy teraz do IntelliJ'a. W IntelliJ'u mamy już przygotowany projekt oparty o Spring Boota. Tworzymy sobie tutaj pakiet o nazwie API Client, a przy okazji tworzymy taki jeszcze podpakiet, który będzie trzymał te struktury danych odpowiadające żądaniom oraz odpowiedzi z tego API. Tworzymy sobie właśnie taką klasę, która będzie żądaniem do tego API oraz kolejną klasę odpowiadającą odpowiedzi z tego API.
I w tej odpowiedzi już wykonaliśmy tą robotę dzięki narzędziu do konwersji JSON-a do obiektów javowych, do klas javowych i kopiujemy sobie ten rezultat. Teraz należy tutaj posprzątać. Kopiujemy sobie tego roota i go wrzucamy oczywiście do odpowiedzi. To jest ta najwyższa warstwa tej odpowiedzi, tego zagnieżdżenia. Usuwamy sobie tą klasę i ja lubię robić to w ten sposób, że jeśli mam jedną odpowiedź i są jakieś agregowane w niej dodatkowe klasy, to nie tworzę nowych klas w obrębie projektu, tylko już zagnieżdżam je w tej klasie. Czyli jak mamy tutaj result, to ten result tak naprawdę będzie w tym miejscu, tak? I on będzie statyczną klasą wewnętrzną. Tutaj przy okazji wolę zamienić to na abstrakcję. I jak widać, dalej mamy launch i event. I te klasy agreguję w resulcie, no bo one są tutaj stworzone. Przy okazji nie będziemy korzystać tutaj z data, tylko z offset date time. Dobra, i te klasy, tak samo jak klasa result, mogą być statyczne. Ok, to już mamy to mniej więcej przygotowane. Teraz oczywiście nie będę tutaj robił getterów i setterów, bo to są po prostu tylko struktury danych, więc chciałbym, żeby te wszystkie pola były finalne, żeby to, co dostaniemy z API, nie można było modyfikować. I to nam przysporzy takiego oto problemu, że teraz musimy to wszystko zainicjalizować, ale niestety korzystając z Jacksona musi być tutaj bezargumentowy konstruktor. I w tym celu skorzystamy sobie z Lomboka i on oczywiście się też nie będzie chciał skompilować, ponieważ no, mamy pola finalne i nie będzie możliwe stworzenie bezargumentowego konstruktora. Można oczywiście zrobić tutaj taką małą sztuczkę i zastosować force'a, żeby true, żeby na pewno to się utworzyło. I w ten sposób robimy sobie to w tych klasach wewnętrznych. W ten sposób mamy już to, że i Jackson jest zadowolony oraz kompilator też. Dobra, kolejnym krokiem jest na przykład usunięcie tych pól, które nas nie interesują. I na przykład z mojego punktu widzenia to nie będzie interesujące. W miejscu rezultatu chcielibyśmy na przykład mieć tylko tytuł, URL, powiedzmy to nam nie jest potrzebne, jakieś podsumowanie, to zostawimy, to możemy też usunąć, no i mamy wszystko gotowe. Kolejną rzeczą, którą jeszcze warto tutaj zrobić, jest dodanie tak zwanych adnotacji JSON Property. One będą odpowiadały temu, co znajduje się w JSONie. I może tutaj nie ma to jakiegoś znaczenia, no bo domyślnie Jackson będzie sobie tego szukał po nazwie pola, ale powiedzmy, że chcielibyśmy to nazwać w inny sposób, ale jednak kontrakt mówi, że to jest result, tak? To będzie miało na przykład miejsce w tym, tutaj, przy published at. Bo trzymając się konwencji javowej, nie chcemy korzystać tutaj z podłogi. Chcielibyśmy zastosować camel case. Dlatego możemy sobie teraz przejść w to miejsce Wkleić to, co mieliśmy tam wyżej i na przykład sobie teraz skopiować wszystkie te pola i wrzucić do JSON property. Teraz, jakbyśmy to troszeczkę posprzątali, to możemy sobie to zamienić na camel case'a. I kontrakt będzie prawidłowy, ponieważ tak właśnie rozmawiamy z tym API, a przy okazji my też będziemy ukontentowani, ponieważ będziemy mieć swoją konwencję javową. I to samo tyczy się tych pozostałych pól. Teraz sobie to kopiujemy, zaznaczamy, wrzucamy i jeszcze raz przerzucamy w to samo miejsce. Teraz zamiast tego stosujemy camel case i to samo w tym miejscu. No i mamy przygotowanego responsa. Teraz przejdźmy sobie do request. W requestie chcielibyśmy również skorzystać z tych takich parametrów, które widzieliśmy w Swaggerze, żebyśmy mogli zrobić sobie limit na liczbę rezultatów. Czyli na przykład tutaj chcielibyśmy sobie zrobić zmienną liczbową, tak, żeby to był faktycznie limit. No i tutaj pytanie, moglibyśmy również to zrobić jako strukturę danych, tak, czyli w ten sposób to zamodelować, że to są publiczne, finalne pola tej klasy. No i przy okazji chcielibyśmy tutaj też, jakbyśmy sobie zajrzeli w te parametry, to chcielibyśmy też wyszukiwać po jakimś słowie kluczowym, na przykład coś, co jest zawarte w tytule, czyli na przykład napiszmy sobie tutaj title substring na przykład, albo title word. Zaraz zobaczymy, jak to może działa, albo w kolejnym odcinku już pokażę dokładnie, jak już będziemy tworzyć klienta dokładnie do tego API. Na razie skupimy się tylko na kontrakcie. No i tutaj też korzystamy z Lomboka, żeby te finalne pola zostały zainicjalizowane. A przy okazji my możemy sobie stworzyć tutaj taką statyczną metodę wytwórczą, która będzie ograniczała się do tego, że nie będziemy podawać tego wszystkiego, tylko na przykład ograniczymy, że to będzie default limit, tak? I będzie na przykład tylko 10 rekordów. Czyli możemy albo stworzyć i podać, stworzyć sobie tą klasę, ten obiekt tej klasy z własnym limitem, albo skorzystać już z gotowego szablonu, gdzie tylko podajemy słowo, które ma znaleźć się w tytule. Dobra, mamy przygotowany kontrakt. Myślę, że w tym miejscu możemy skończyć i w następnym odcinku zobaczymy, w jaki sposób już przejść do implementacji klienta, który będzie korzystał z tych przygotowanych klas. Także do zobaczenia, na razie i cześć!